Co mi tu kapie? Z kwiatka! Kurwa, jakbym grał w horror, to bym się wystraszył. Żona podlewała kwiatki dzisiaj. Chodź. O kurwa. Kurwa. Trafił mnie. No strzelaj do... Eee, no, trafił. Snickers. Nie, tu nie. Muszę sobie to wszystko oj, poukładać w głowie. Dziękuję. A, słabo, mówię, czemu ja słabo tak słyszę grę, a ja sobie tu ściszyłem na słuchawkach? Dobra. Yy, jeszcze, jeszcze nie padło to pytanie, ale uprzedzam, tak. Wyprałem bluzę. Wysokie przetrwanie, wysokie przetrwanie, wysokie przetrwanie. Eneduerabe, Chińczyk połknął żabę. A żaba Chińczyka, co z tego wynika? Jabłko, gruszka czy pietruszka? Kurwa, przetrwanie. Musi być gazetka przy kiblu, klasycznie. Piszcie, jakby się miała nazywać seria shotów z tej, z tej gry z The Last of Us.
Tatusiu?
O, H S A.
Sara, nic ci nie jest?
H S A mają. Ej, mów dalej, jestem już duża. Nie chcę nic mówić. Wujku Tommy. Ole zajebał.
Jak to się stało?
O kurwa. I tyle było po nas. Koniec gry? Jeb z buta. Na pełnej. Jestem w ogóle taki podniecony tą grą, że w ogóle nie zwracam uwagi na to, że warto by było z wami trochę pogadać, nie? Żyjecie tam? Na czacie? O kurwa, zaatakował mnie jakiś zwariowany wariat. Jeb. Co tu się od Janie Pawła tu?
Ci ludzie się palą.
Fuck.
Uciekajcie, ich jest za dużo! Tędy, alejką!
O kurwa. O,
Nie żyję! Nie.
o kurwa.
Co jest?
Sara? Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże.
Kurwa. No, trafił ją. Sadek. I zegarek mu się rozdupił, nie wiem, czy to widzicie. Który dostał od niej. Drink, kurwa, z whisky i szklanki.
A ja przyniosłam ci wiadomość.
<laughs> Kurwa, w ogóle tak mi ciepło tu od tego komputera.
Dobra, wchodźcie.
Jeb.
Uciekajcie, szybko!
Gargamela kocur ma na imię Klakier. O, jaka dupcia.
Dobra.
Pozdrawiam moją żonę. Kurwa, fajnie to wygląda.
Jestem romantykiem.
Pizzeria.
Dama. Chyba mnie z kimś pomyli.
Kurwa, kocioł tu wyjebało. Kazik chyba stąd strzelał.
Mamy winne.
To świeże zwłoki.
On ma czołówkę?
Oczy dookoła głowy.
Nie myślałem, że ma czołówkę. Jak Konon świętej pamięci.
Nic ci nie jest?
Dostał, kurwa, w dynię?
Ta. Ten cholerny sufit się wali. Uważaj.
Te, teczki Kiszczaka tutaj są w tych szafkach.
Co chcesz zrobić?
W imię zasad, skurwysynu. Duś. Ole jest brzydki. O ty kurwo. Na pięści. Ej, chciałem ją wykończyć.
To już wszystkie.
Popsułaś mi zabawę.
Miejmy nadzieję.
Hm.
Wracajmy do miasta.
Ale mi zepsuła fan. To co, przyszliśmy tu po to, żeby zabić kurwa dwóch typów? Seriously? Żeby móc pocałować Gomeza w dupę. O. Bier to mi krafala, a ja wezmę ten ekspres. E! Chodź tu! Dobra, zacznij kurwa grać w grę, a nie chodzisz i pierd... Więcej chodzę i pierdolę jak... jak gram. Już nie mogę więcej sneakersów? Klikacze? Co to znaczy klikacze? No chyba lepiej, żebym nie szedł przez wodę, nie?
Świeże powietrze.
Mhm. Znaczy się, że mam iść.
Właśnie dlatego lubię być na zewnątrz. Tędy.
Spoko. Zamknąć za sobą paletę? Dobra, nie ma problemu. Ej, nie wiem, ja mam taki kurwa typowy tryb Explorera, nie? Właśnie przez Gotiki, Wiedźminy nauczyło mnie to, że po prostu nie można iść od razu za postacią, Nie można iść od razu za postać. Tak, w Outlast się naspierdalałem. Od razu idę i kurwa jak typowy cygan, nie? Szukam, szabruję, kurwa, co by tu wziąć? Hmm. A może to? To się sprzeda kowalowi, to się sprzeda, kurwa, handlarzowi, o tu to się zaniesie do tego, do płatnerza. Ty, typowa, typowy taki mental, kurwa, złodziejski, nie?
Cholera, deska spadła.
Od razu szukam, o już bym, już mnie kusi, żeby pójść tu zajrzeć, nie? O, przez przypadek znalazłem dobrą drogę. Kurwa, złodziejski mental się przydaje. Nie wiem, ty, chuj, że tylko śmietniki, tam jakiś klimatyzator. O, ale tu coś może jest? Nie? Ale muszę tam iść. Będę grał w grę!
Hej, Tess, hej, Tess! Hej, ślicznotko, co tam? Masz jakiś towar?
Nie teraz, Terence.
Nie, nie, spoko, spoko, spoko.
Goń po zupę do opieki. Zostaw ją, to moja...
Nie teraz.
Wypierdalaj.
Słyszysz?
To moja laska.
Okej.
Co się dźwigasz?
Zepsujesz, kupujesz. No, dokąd to?
Malik, siadaj.
O, sorry, Tess. Nie wiedziałem, że jest z tobą. Wchodź.
Puh, pluję na ciebie totalnie. Takich jak ty to wiesz. Na strzała zdejmuję.
Wczoraj
Ja tu jestem, kurwa, królem i teraz ja przejmuję to miasto. To już jest ta scena? Czy jeszcze nie? Ale fajny paleciak tam stoi. Nie można go wziąć do plecaka? No, nie podoba mi się ten gościu. Czarny charakter. Elegancko. O, namiot typu Woodstock. Te murzyny zawsze takie skoczne są. Kurwa, jak ja tak będę celował, to... Ole head!
strzelasz go.
Pięknie mu glaca pękło. Ole, widzio- widzieliście to? Pierwszy strzał i od razu head.
Robert.
No.
Cholera. Tędy nie przejdziemy.
No, przecież mogę to odstrzelić.
Hej, podsadź mnie.
Nie twój seksowny tyłeczek, tylko tu. Dziura w płocie, widać, że tutaj już nasi byli. Co jest? Czemu mi się zawiesiła gra? Kurwa. Gra mi się zawiesiła. Joel Badass. O kurwa. Ty bierzesz tego ciemniejszego, a ja biorę tego jaśniejszego.
Skąd jeszcze tu przyjdą? Dwóch naszych zginęło, próbując zdjąć Tess.
Nie jestem rasistą. Mhm. Masz coś do mnie? Nie masz. A ja tam mam iść, a ja go idę za nim, żeby go zastegować. Dobra, jak tak się będę czaił, to...
Walkę.
Hej, brać ich! Zapłacisz mi za to!
Kurwa, ale to zrobiłem.
Gdzie się podziałeś?
Tu. O nie, wciągnę cię przez okno. O kurwa, nie widział mnie. Poraniłem. Aha, ty łazisz za mną jak pies za dupą. Okej. Tu są drzwi. A mam klucz, bo mu zaje... Pożyczyłem. Dał mi. Przytrzymaj prawy i naciśnij T, aby wykonać rzut po łuku. Naciśnij lewy, gdy nie celujesz, aby wykonać szybki... Nie. Flaszka. A to... Musimy się skitrać. Co ty tu robisz? Muszę ją obserwować. Ona to dobrze robi. Czy ona odpierdala? Ona ma padaczkę? Ej, kolego, ja żartowałem, nie chcę się z tobą strzelać. O kurwa.
Dobry strzał.
Ja pierdolę, zmarnowałem tyle amunicji na jakiegoś kurwa... Czemu ja ich nie przeszukuję? Oni mają cokolwiek? Ej, ona biega jak taka wścieknięta. No co mi pokazuje? Mm. O kurwa. No ale mi wyjebał. Bo ona mnie zagadała. Ona ma coś z głową. O kurwa.
Widzę go!
O ty. Kurwa. Kucaj. Tam, ty tam strzelaj, a ja będę go okradał. Poczekam tu na ciebie za skrzynią. Wyjebie ci centralnie. Ha! Mówiłem? Trochę mnie denerwuje, że oni nie mają nic przy sobie, to tak. Mówiłem ci, że zrobię to sam.
Chodź.
Ale ty chciałaś za wszelką cenę, żebym szedł z tobą.
Prowadź tędy.
Znaczy, żebyś szła ze mną.
What? Bro, what are you talking about, man?
Trochę mnie ona irytuje, bo... Trochę mnie ona denerwuje, bo ona mnie spowalnia. Wydaje mi się, że gdyby nie ona, to szłoby mi lepiej. Ale brzydki. Kogoś mi przypomina, ale nie wiem kogo. Wiem, kogo mi przypomina. Skurwiela Juniora z Wiedźmina. Wody nie mam, chusteczek do dupy nie mam. Albo nie chce mi się z nimi szcze- szczylać. Ja lubię skradanki. O kurwa. Trafił mnie. No strzelaj do... Eee, no, trafił. No może jakbym się chował, to by było lepiej. To bym tak nie dostawał. Dobra, ja idę z tej strony. Tu jest tu, tu jest tu. O kurwa. O kurwa!
Z baniaka, tak jest. O kurwa. Zabił mnie. <laughs> No wypierdolił mi sztachetką. Pierta cegła. Szkoda, że nie mogę go jebnąć tą cegłą.
Brawo, szeryfie.
O kurde.
Tyłu, kurwa, do tyłu!
Chcemy tylko pogadać, Robert.
No.
Nie mamy o czym, kurwa, rozmawiać! Robert!
Ty geju.
Joel!
Pięknie. O, rura się zgięła? Nie, myślałem.
Stęskniliśmy się.
Numer buta czterdzieści dwa.
Dajcie mi tylko kilka...
Uuu. Nie pękaj, morda.
Powiesz, kto ma tę broń?
Kto to są, kurwa, te świetliki?
Oni już wszyscy prawie padli. I zabrać broń.
Kim są?
Może się uda.
To się mówi po polsku.
To naprawdę głupi pomysł.
No już myślałem, że go oszczędzisz. Goń się, kurwa. Co cię to interesuje, co my tu robimy?
A gdzie Robert?
Musimy się stąd wydostać. I to już.
Chcę mieć pierdoloną klamkę. Zachowaj bezpieczną odległość. Zarażeni w stadium trzecim znani są z wściekłych, śmiertelnie groźnych ataków. Stadium czwarte... Pierdolnięci? Ej, to my uciekamy, czy idziemy na spacerek? Bo przed chwilą chciałeś uciekać. Co mi tu kapie? Z kwiatka! Kurwa, jakbym grał w horror, to bym się wystraszył. Ce cegła, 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 fajna rzecz. Mogę to otworzyć? Nie mogę. Kapie mi z pierdolonego kwiatka, nie? Na łeb. Przesuń tą p. Szukam cegły. Jaka baba. Poczekajcie, bo kapie mi kurwa na łeb z kwiatka, nie? I zaraz mnie chuj strzeli. Powiem wam, że żoneczka zrobiła mi zajebistego psikusa, nie? Troszkę jej się kwiatek przelał. Był kwiatek. Widzieliście, jak się kibałem na tym krześle? <laughs> Zajebałem jeszcze z dyniaka w niego, nie? One wszystkie tak dziwnie biegają. Co to było? Ktoś nas zauważył? No z...
Tylko ostrożnie.
Patrzcie, jak one się trzepią, nie? Ej, no weź tą cegłę. Ja pierdolę.
Kurwa! Ale narobiłem.
Coś słyszałem!
Big night, last night we but the beat goes on and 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 on. Outside, they're outside, but the feet move on and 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 on. Good vibes seem to be in the air now. Somebody starts jumping, we all follow on. Come down's coming down, but for now we move on and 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 on.